Patrz, Timo, jakaś wioska, idziemy?
Pierdolisz wioska. Mówiłem ci to już dwieście kratek wcześniej, a ty dopiero ją zauważyłeś. Ty masz problemy...
Nieprawda, mówię!
Nie...
To było więzienie, idioto!
Jakiś dziwny, naprawdę. To jest jakiś dziwny, naprawdę.
Czemu tak sądzisz?
E, e, od paru tygodni chodzisz w tej samej zbroi, chodzisz w bluzie latem, masz czerwone oczy, czy jesteś emo i nazywasz się Jestem Niecik.
Bo tak lubię. A ty jest Timo grzybiarz, masz ciągle zamknięte oczy i w- tak byłeś głodny, że zjadłeś swoje ubrania.
Ty no faktycznie.
Okej.
Nie było tematu.
Chodźmy może. Dzień dobry.
Dobry.
E, Timo.
Koniec. Ej, co pan robi? Co pan mnie bije?
Ani.
Z tymi łapami to pod kościół.
Co podać?
Co? Pan, pan tu, pan tymi rękoma się podciera i jeszcze mnie tyka. Zaraz będzie mnie to pan kurwa tutaj czyścił. Ty panie, patrz, bo jak ja pan strzelę, to pan się nie podbiera, mówię panu.
Okej, więc... E, ja poproszę kurczaka, a ty, Timo, co chcesz?
Halucyny poproszę.
Dziwny jesteś, wiesz?
Dziękuję. Patrz, jakie soczyste, powąchaj. Soczyste.
Timo, nie jedz tego.
Aha. Dlaczego nie?
Nie jedz, wyrzuć to.
Ale dlaczego jestem głodny?
Wyrzuć to.
Nie ma mowy.
Wyrzucaj. Szybko chodź. Wychodzimy.
No.
Wychodzimy.
Czekaj, zamknę drzwi. Do widzenia.
Do widzenia.
E, popatrz się. E, patrz, Timo, co się dzieje. Trzy, dwa, jeden.
A, o co chodzi? What the fuck is that shit?
E, coś myślę, że to była owca. W przebraniu.
Żarcie! Patrz, halucyny!
Zostaw te wybuchowe!
Uciekajmy lepiej.
Tak, uciekajmy. Może znajdziemy gdzieś owcę właśnie. Skoro tutaj jest bum bum, to może gdzieś to jest owca. Ej, ale patrz, mam dobre grzybki.
Daj!
Masz, Timo. Masz normalne, zdrowe grzybki. Musisz, musisz też jeść. Bo to tak niezdrowo. E, ja też, ja, ja nie ryzykuję z tego kurczaka.
Dzięki.
Ja sobie zjem marchewki może.
Komp, komp gry, połknięcie, trawienie. Idę do łazienki.
Okej, idź, ja, ja, ja nie po...
Tu nie ma łazienki!
Ale nie podgląduję.
Zasram tu. Ty patrz na tego kloca.
Lecisz.
Ech, dobra. Dobra, Timo. E, chyba musimy iść, bo... E, bum, bum. I jeszcze wieśniacy się na nas patrzył. On się na mnie patrzy, ja się go boję. Dobra, Timo, chodź, szybko biegniemy.
Patrz, bo cię, patrz, bo cię zgwałci.
No właśnie, ja się tego boję, chodź, Timo. Timo. Właśnie, masz jeszcze marchewkę na drogę. Tak.
Spokojnie, mam grzyby i y, chickeny. O, i trzy, i trzy marchewki.
Okej, o dobra.
Miałem.
No to my biegniemy chyba dalej. Okej, biegniemy, może znajdziemy niedaleko owce.
Dokładnie.
No, Timo. Wygląda na to, że to już jest koniec. Ech, no, trzymaj się. I nie kradnij grzybów.
Ale... Ale ja nigdy nie ukradłem żadnych grzybów.
Mów, mów se co chcesz, ale dobra. No to żegnaj. Pa.
Adio, amigos.
Cześć. Ech, dobra. Muszę iść dalej. Może niedługo znajdę. Czy to jest owca? Oż ty, zginie. Owco! Oż ty. No i co teraz? A? Teraz już się boisz mnie? Ała! Oż ty. Okej. Widzę, że tutaj już zaplanowałaś wszystko. <laughs> I tak cię pokonam. A, giń! To za te wszystkie rzeczy! Za mój dom! Za miasto! Za Kurgona! Owca nie żyje. To jest koniec? Ach, Kurgon. Strasznie mi pomagałeś. Po czym zginąłeś. Ech. Niestety. Nie zawsze zakończenie jest wesołe. Ech, zostałam królem. Ale co mi z tego? Zabiłem owcę. Kurgon umarł. A Timo? Sam nie wiem, co jest Timem. Ech, Tima nie ma. Ech, smutno trochę jest, a... Pokaż się więźniu!
Ale mnie tu nie ma.
Więźniu! Bo cię... Timo? A ty...
Wrobili mnie.
Za kradzież grzybów.
No wrobili mnie, ci mówię.
Znowu.
No wrobili mnie po raz drugi, no.
Chła, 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 chła.